Cześć, z tej strony Atimaya Brzostyńska. Jestem promotorką świadomego stylu życia i dziś chciałabym podzielić się z Wami kilkoma ciekawostkami i tym, dlaczego warto masować swoje piersi. Na początek e, chciałabym podzielić się z Wami takim moim spostrzeżeniem na temat w ogóle kobiecych piersi i na temat automasażu. Szukając w internecie informacji na temat różnego rodzaju praktyk automasażu, natknęłam się tak naprawdę tylko na piersi i na automasaż piersi w trzech kontekstach. Pierwszy kontekst to taki typowo zmysłowo-seksualny, który ma na celu oczywiście ujędrnianie piersi, sprawianie, żeby one były piękne, okrągłe i takie właśnie idealne. Drugi aspekt, w którym znalazłam informacje na temat automasażu piersi oraz piersi, jest to karmienie piersią, gdzie automasaż jest tak naprawdę takim praktycznym dodatkiem do tego, żeby udrożnić kanaliki, żeby ujędrnić też biust, który w trakcie ciąży po prostu rośnie. I trzeci kontekst, trzeci aspekt, w którym występują piersi oraz automasaż, jest to nowotwór. To jest takie, taki automasaż, w którym przede wszystkim szukamy, czy przypadkiem nie ma tam jakichś zmian. Jest to tak naprawdę bardziej takie autobadanie, autodiagnoza, aniżeli rzeczywiście masaż. To, czym ja się dzielę, taki automasaż, który ja promuję, jest zupełnie inny od tych, które przed chwilą wymieniłam. Ponieważ zauważcie, że tak naprawdę te trzy konteksty, które tutaj, o których powiedziałam, to jest takie bardzo duże uprzedmiotowienie i piersi, i kobiet. Tak naprawdę tylko i wyłącznie do tych trzech kontekstów. A ja chciałabym zaproponować Ci Takie zwrócenie się ku sobie. Przede wszystkim ten rodzaj automasażu nie ma celu. Jedyny cel, który tutaj chcemy osiągnąć, to połączenie ze swoim ciałem. To przede wszystkim uhonorowanie samej siebie. To w końcu docenienie siebie, swoich piersi, swojego ciała, dokładnie taką, jaka jestem. I bardzo długo zajęło mi <laughs> czasu, też lat rozwoju, zanim to zrozumiałam, bo zobaczcie, że tak naprawdę bardzo często, mimo że rozwijamy się teoretycznie dla siebie, to ten rozwój ma jakiś cel, a to osiągnięcie jakichś kwalifikacji, certyfikatów, a to em, na przykład poradzenie sobie z emocjami, których nie chcemy czuć, albo em, po prostu taka praca nad sobą, żeby w końcu móc funkcjonować prawidłowo. Tak? Moja droga taka była, że ja bardzo długo, mm, mimo wielu praktyk, mimo wielu lat rozwoju, wielu technik, które znałam, medytacyjnych, pracy ze sobą, pracy z ciałem, to zawsze to jednak było takie, mm, taka walka gdzieś ze sobą, taka walka z, mm, no, z tym, kim jestem. A to przecież chodzi o to, żeby przyjąć siebie taką, jaką się jest. I to właśnie w mojej praktyce samoczułości e, promuję i tym się dzielę. Ja automasaż piersi praktykuję codziennie i teraz chciałabym podzielić się z Tobą kilkoma obserwacjami, kilkoma zmianami, które nastąpiły po tym, jak zaczęłam to robić. Wiele kobiet ma kompleksy na punkcie swoich piersi i ja też kiedyś miałam, bo moje piersi są asymetryczne, moje sutki i w ogóle no one są, one, one nie są takie same, tak? Nie są idealnie okrągłe, nie są idealnie sterczące, więc też gdzieś przez długi czas miałam jakieś kompleksy na ten temat.
I przy takim regularnym praktykowaniu automasażu piersi zupełnie moje postrzeganie się zmieniło. Właśnie mam w ogóle wrażenie, że moje piersi się zmieniły. No nie powiedziałabym, że rosną piersi, ale na pewno taki, taki czuły dotyk powoduje to, że one się zmieniają. Nie wiem, na ile to jest kwestia mojej zmiany postrzegania od wewnątrz swoich piersi, a na ile to jest rzeczywiście taka zmiana fizyczna, która nastąpiła. Natomiast ta zmiana zdecydowanie jest, więc polecam tę praktykę każdej kobiecie, która tutaj na tym poziomie piersi ma jakiegoś rodzaju kompleksy. Moja postawa fizyczna się zmieniła. Zaczęłam być bardziej świadoma swoich piersi, mniej się ich wstydzić. Zaczęłam być bardziej pewna siebie, ale ta pewność siebie nie wynikała i nie wynika z jakichś tam znowu osiągnięć, tylko właśnie z takiego głębokiego poczucia własnej wartości, z takiego coraz głębszego przyjęcia siebie w pełni. Zaczęłam zupełnie inaczej postrzegać moje ciało. Zaczęłam coraz częściej patrzeć w lustro z taką czułością, z takim podziwem, z takim uhonorowaniem i też taką fascynacją. Zaczęłam bardziej umiejętnie stawiać granice, gdzie kiedyś ja w ogóle tego nie robiłam, bo mimo wielu lat w rozwoju i warsztatów, w których uczyłam się, jak stawiać granice, jak być asertywną, to jakoś tak z głowy to nigdy do mnie nie dochodziło. Automasaż piersi mm, też pomógł mi w takim y, znalezieniu równowagi, równowagi na poziomie emocjonalnym, na poziomie mentalnym i na poziomie fizycznym, takiej harmonii bym nawet powiedziała, gdzie te wszystkie moje części, one zaczęły ze sobą współgrać.
I już niedługo, pod koniec listopada, rozpoczyna się taki czterotygodniowy kurs online samoczułości z automasażem piersi, gdzie będziemy krok po kroku eksplorować nasze ciała poprzez właśnie praktykę automasażu piersi, poprzez medytację prowadzoną, poprzez medytacje aktywne i przez rozmowę. Dzielenie się swoimi doświadczeniami, swoimi wątpliwościami na temat ciała. Cztery główne tematy, które są tematami wiodącymi każdego ze spotkań, ponieważ spotykamy się raz w tygodniu. Pierwszy temat to jest stawanie za sobą w odwadze. Drugi temat to patrzenie na siebie z miłością. Trzeci temat to poznawanie własnych potrzeb. I czwarty temat to jest temat stawiania granic i temat dawania i otrzymywania w równowadze. Teraz chciałabym przedstawić, bo oprócz takich moich własnych doświadczeń też są po prostu pewne fakty, które na poziomie fizycznym regularny automasaż piersi przede wszystkim udrażnia i stymuluje układ limfatyczny, a limfa odpowiedzialna jest za transport i za wyrzucanie toksyn z naszego organizmu. Kolejny fizyczny aspekt to jest przede wszystkim większe ukrwienie tego, tego obszaru tutaj. Piersi to nasze bieguny pozytywne, czuły dotyk, którego uczymy się w trakcie praktyki samoczułości, wpływa korzystnie na nasz autonomiczny układ nerwowy. Nie wiem, czy wiecie, ale mamy takie dwa systemy, dwa tryby. Układ współczulny, on jest odpowiedzialny za taką mobilizację organizmu. To jest taki tryb przetrwania, tryb, w którym jesteśmy cały czas w gotowości. To jest też ten tryb, w którym nasz organizm jest spięty. Dużo jest wtedy stresu. Wydzielają się też hormony takie jak kortyzol, adrenalina, ponieważ Nasz układ jest gotowy do walki albo ucieczki. I czuły dotyk siebie wyłącza ten układ, przełącza go na tryb spokoju, relaksu, wyciszenia, takiego poczucia zaufania, poczucia zaufania do siebie, poczucia stabilności. Dzięki temu nasz organizm może się regenerować i samouzdrawiać. Jak wiemy, nasze piersi są tutaj na poziomie naszego serca. One tak naprawdę otulają to nasze serce, a nasze serce jest takim naszym przewodnikiem emocjonalnym. I muszę przyznać, że taki regularny automasaż, czuły dotyk powoduje czasem, że różnego rodzaju emocje się pojawiają. Ale jest to cudowna okazja do tego, żeby połączyć się z tymi emocjami, żeby je przeżyć, żeby zobaczyć w takiej bezpiecznej przestrzeni, że, że mogę, mogę te emocje wyrazić z siebie. Więc tutaj jest też taki, taki punkt, który jest, uważam, bardzo ważny, szczególnie dla kobiet, bo my kobiety y, jesteśmy na tym poziomie emocjonalnym, my odbieramy świat i, y, i emitujemy na poziomie emocjonalnym. Zachęcam bardzo do eksploracji tego, żeby nie poddawać się, bo też nie zawsze to jest przyjemne, ale jest też warte, warte spojrzenia prawdzie w oczy, jeżeli zależy nam na prawdziwym naszym rozwoju, a nie tylko na przypudrowywaniu tych niechcianych miejsc, tych niechcianych obszarów, których tak naprawdę bardzo się wstydzimy i boimy. To jest miejsce naszego potencjału i Trudno mi było w to uwierzyć i długo się opierałam przed tym, ale w momencie, kiedy dotknęłam tego, dotknęłam tych trudnych emocji, nagle zupełnie inaczej zaczęłam je postrzegać. Na poziomie mentalnym automasaż piersi pomaga przede wszystkim w poczuciu własnej wartości, w budowaniu wewnętrznych zasobów. Zobaczcie, jak często my szukamy i budujemy nasze zasoby na aspektach zewnętrznych. Jedyny sposób, w który możemy naładować swoje baterie od wewnątrz, to jest przede wszystkim zwrócenie się do siebie, zwrócenie się z poszukiwania tej mocy na zewnątrz, zładowania się tym wszystkim, co nas otacza z zewnątrz do siebie, na budowanie właśnie tego wewnętrznego poczucia głębokiej stabilności, takiego głębokiego poczucia bezpieczeństwa, bo czym innym jest pogoń za pieniędzmi, za sławą, za wiedzą, za czymkolwiek, jak niechęcią takiego poczucia własnej wartości, który tak naprawdę tylko i wyłącznie możemy budować od wewnątrz. I praktyka samoczułości właśnie do tego zachęca. Kierowanie się do siebie małymi kroczkami wystarczy, że z taką czułością wyobrazisz sobie, jakby to był twój ukochany albo twoje dziecko, skierujesz taką wdzięczność do swojego ciała. Dziękuję ci za to, że jesteś. Pracujesz dla mnie dwadzieścia cztery godziny na dobę non-stop. Dziękuję ci za to. Dziękuję ci za to, że dzięki tobie się przejawiam w tym świecie. I dotykając czułością, po prostu nawet myjąc się, tak, z taką myślą, to już zmienia twój stosunek do samej siebie, twój stosunek do twojego ciała. W momencie, kiedy zmieniamy nawet małą rzecz w naszym życiu, mały nawyk, który wprowadzamy w swoją codzienną rutynę, może pomóc w nabraniu większej odwagi do stawania za sobą, do spojrzenia inaczej na siebie, do coraz większego dbania o siebie. Więc zapraszam z całego serca do samoczułości. Zapraszam też oczywiście do zostawienia komentarza, e, lajka, e, no i oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeżeli Ci się podobało. A jeżeli chciałabyś zgłębić taką praktykę samoczułości i nauczyć się automasażu piersi, zapraszam Cię na moje wydarzenia, y, które znajdziesz pod filmem. Dzięki cudowności.
Zapraszam do komentarzy, lajkowania i subskrypcji kanału Atimaya Meditations. Dziękuję za uwagę.